Cześć internet! Te kolorowe małe stworzenia to kraby wampiry, a nauka zna obecnie ponad 40 różnych gatunków. 9 z nich hodujemy, rozmnażamy i badamy. Chociaż kraby wampiry to świetne, niewymagające zwierzęta domowe, warto wiedzieć kilka rzeczy, zanim zdecydujecie się na ich zakup. W tym poradniku omówimy dwa z trzech najczęściej zadawanych pytań. Ale najpierw, jeśli szukacie pełnego przewodnika dotyczącego pielęgnacji gatunków z rodzaju GEOSESARMA, zajrzyjcie do mojego e-booka lub obejrzyjcie mnóstwo filmów na moim kanale. Pytanie pierwsze. Dlaczego moje kraby się chowają i ich nie widzę? Oprócz wskazówek dotyczących pielęgnacji jest to prawdopodobnie druga najważniejsza rzecz, którą warto rozważyć przed zakupem krabów wampirów. To, ile czasu spędzają na ukrywaniu się. Wielu ludzi przecenia, jak często będą je widywać. Często pod wpływem takich kanałów na YouTube jak mój. Nagrywamy mnóstwo materiałów pokazujących kraby wampiry podczas żerowania, walk czy aktywności. W rzeczywistości ustawiamy kamerę i czekamy na interesujące zachowanie, spędzając godziny na obserwacji i nagrywaniu. To tworzy fałszywe wrażenie, że są znacznie bardziej aktywne i widoczne niż są w rzeczywistości. Kraby z rodzaju GEOSESARMA to mikrodrapieżniki uwielbiające polowanie, ale jednocześnie znajdujące się blisko dna łańcucha pokarmowego. W wyniku tego ewoluowały tak, by być płochliwe i ostrożne, szybko uciekając przy najmniejszym sygnale ruchu. Są widoczne głównie nocą, wychodzą pod koniec dnia, by żerować. Prawda jest taka, że możesz nie widzieć swoich krabów przez 99% czasu. Wśród 9 gatunków, które trzymamy, są takie, których nie widziałam od 3 miesięcy lub dłużej. Wiemy, że żyją, ponieważ zauważyliśmy sporo młodych i czasami widzimy ich odnóża wystające z nor. Z tego powodu zawsze polecamy stworzenie pięknego akwarium, tudzież ekosystemu, które sprawi Ci przyjemność, a kraby będą miłym dodatkiem, gdy odważą się wyjść. Masz dzieci, które chcą krabów wampirów? Sugeruję wybór innego zwierzaka. Pytanie numer 2. Jak sprawić, by kraby były mniej płochliwe? Nie ma gwarantowanego sposobu, jednak stworzenie naturalnego środowiska z dużą ilością kryjówek pomaga im czuć się bezpieczniej, co sprawia, że czasami wychodzą. Kiedy mają pewność, że mogą szybko się schować, stają się odrobinę odważniejsze. Jednym istotnym czynnikiem, który zdaje się wpływać na ich zachowanie, jest doczekanie się nowego pokolenia krabów urodzonych w Twoim akwarium.
Kraby wampiry rozmnażane w niewoli są zazwyczaj mniej płochliwe i bardziej tolerują ruchy w pobliżu akwarium. Nam zdarzało się wychować swoje kraby od maleńkich, co w zasadzie pozwalało mi je oswajać, by były mniej strachliwe. Spędzanie czasu w pobliżu akwarium, gdy młode kraby dorastają, może pomóc im stać się bardziej otwartymi, choć nie zawsze się tak dzieje. Nawet po kilku pokoleniach istnieje limit ich zaufania. Mieliśmy kraby już do 7. pokolenia i one są tylko nieznacznie bardziej ufne niż pierwsza grupa. Ich instynktowna ostrożność wobec zagrożeń jest głęboko zakorzeniona. Czasami możemy karmić kraby ręcznie, ale ten sam krab już za kilka dni może uciec, gdy nas tylko zobaczy. Dlaczego moje kraby wampiry umarły? To w zasadzie najczęściej zadawane pytanie, jakie otrzymujemy. Codziennie dostajemy dziesiątki wiadomości na ten temat, a ponieważ jest to temat bardzo rozległy, stworzyliśmy osobny filmik, w którym omawiam wszystkie możliwe przyczyny. Możesz obejrzeć go tutaj. Dziękuję za obejrzenie. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!